No cześć, cześć. Siema.
Ej,
Witajcie w kolejnym odcinku na kanale z Pet Simulator X i w tym odcinku zrobiłem sobie opening. Dokładnie tych jajek. Tych z Halloween update'u, ale będzie to opening, w którym nie będę otwierał sam, ponieważ ze mną tutaj będą towarzyszyć pewne osoby i zobaczymy, co uda nam się dropnąć. Tak?
Siema widzowie.
Ma.
Ale jeszcze zanim to, to będę chciał kupić Game Pass, dokładnie zwany Magic X, bo sobie kupiłem Robuxy i, i właśnie ja dziwny dźwięk zrobiłem. I będę, i chcę go kupić. Bo Jezus ma sześćdziesiąt złotych, ale biorę, bo to jest O P. Więc ojojoj, dawaj mi to. A poza tym, hmm, zastanawiam się nad tym Lucky Game Pass, ale nie wiem, no. Co sądzisz?
Nie.
No to jest tak średnio się. Nie wiem, czy to jest aż takie, no. Czy to naprawdę <laughs> jest aż tak. Więc może na razie nie. Niech już to na Mythical Hunter oszczędził, ale to też jest drogie, więc spójrz. I to ja. I zaczynamy. Bez Triple Egga, ponieważ no drogie to jest. <laughs> Ale będzie zeskipowane, więc zejdzie to szybko, będzie prawdopodobnie, no będzie to po prostu w, um, no, timelapse zrobione, ten cały opening. I potem jak już ja otworzę, jak otworzą sobie oni, to zrobimy sobie po prostu fuzowanie i t p. I zobaczymy, jaki będzie rezultat tego całego openingu, więc ja. Otwieramy te jaja, nie żadne złote. I co, zaczynamy, panowie, nie?
Dobra.
A więc trzy, dwa, jeden, a i boom.
No już zacząłem.
Okej, a więc e, jesteśmy już po całym openingu i, i tak się to prezentuje z tego punktu widzenia, więc e, mamy naprawdę dużo legend i ogólnie i teraz e, Ikas już tu sobie sfuzował wszystko i teraz mi zostało, w sensie podczas openingu widzieliście, że trochę już fuzowałem, ale trochę mi jeszcze petów zostało i, i jeszcze trochę mamy, bo tych legend tutaj na razie dużo nie jest, ale już wilków, już batów już tutaj trochę jest, więc będziemy fuzować, jednak jeszcze przed tym yy, zwycięzca poprzedniego yy, giveawaya to się teraz wyświetli losowanie. Proszę bardzo. No, a teraz już możemy się zająć yy, fuzowaniem, nie? A potem pokażesz swoje pety, chyba że nie chcesz się pochwalić.
Pokażę.
Będziesz miał lepsze ode mnie. Bo ogólnie ja robiłem opening za sześćset pięćdziesiąt osiem milionów, a on robił za dziewięćset. I jak sami mogliście zobaczyć, to trwało tak, tak beznadziejnie długo, że, że aż postanowiłem kupić tego triple ega, nie? Naprawdę, to jak ile czasu na to schodzi, to jest masakra. Dobra, otequipujmy sobie wszystkie pety. Czemu to się tak ścina? Halo, co tak wolno to idzie? Ja to jest popsute. Dobra, jeszcze w ogóle nie włączyłem dźwięku, bo miałem wyciszony. Dobra, teraz podgłośnie, okej. Gdzieś na tyle, okej, dobra. E, nie. Odekwipuj i lecimy. A więc pierwsze, to może sfuzujmy sobie te werewolfy. O, mogę, dobra. Okej, jest pierwsza legenda. Nice. Dobra, kolejne trzy. Kolejna. Nice. Dobra. Kolejne trzy. Kolejna. Kolejne trzy. I Agona. Tak, jak sami możecie zobaczyć, nie jest sto procent niestety na tą legendę. Ale coś tam jest, więc... Czasami po prostu...
Widzowie, sto procent jest, jak dacie cztery.
Co? Co mówisz?
Jak dadzą cztery, to jest wtedy sto procent na legendę.
Tak. Mogę spróbować sfuzować trzy Blood Agony. No chyba tak zrobię, bo w sumie... Chociaż to wtedy będzie chyba za O P, nie? Tak, to będzie za O P. Bo jeżeli sfuzowałbym sobie te trzy Blood Agony, żeby sobie dostać tą tęczową, nie ma po co robić Dark Matter Agon. Zróbmy coś. Czekaj moment. Raz, dwa i trzy.
A, cały czas jest za mocne. To zróbmy tak i dajmy złotego werewolfa. Tak jak Nikolas. Jo. I to jest metoda, jak wam dropnie e, agona. Dwa tęczowe agony, jeden werewolf. Dziękujcie temu panu, on to odkrył. Daję wam legendę, jeżeli wam sfailuje, więc no. A teraz lecimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć batów. I dropła legenda. Tak, legenda, okej. Dobra, otekwipujmy sobie teraz te, żeby było więcej widoku. Czy zobaczę, na pewno wszystko jest tak, dobra. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Bum. Nice, kolejna. Pięknie, dobra. P N T K T. Teraz sfuzujmy sobie dwanaście złotych batów. Tak, teraz dropią nam wilki. I potem z tych wilków jeszcze spróbujmy zrobić te. Mogłem najpierw sfuzować złote baty, a sfuzuję sobie teraz. Nice. A potem porównamy, kto podczas całego openingu zdobył więcej agon.
Nowych legend.
E, no, że no, no tak. Oj, teraz mi nie starczy, teraz spróbujmy dziesięć tych, albo, o, dodam jeszcze dwa, dwie zwykłe legendy. Serio. <laughs> Ja pierniczę. Jak mnie osk- Jak mnie oskamowali, nie?
No, tego to się opłaca.
Ale dobra, są trzy wilki, więc i tak. Teraz spróbujmy, zobaczmy, mam i tak cztery. No tak to by było sześć, może jeszcze na drugie, ale, ale zrobimy jeszcze tęczowego, więc wszystko, wszystko jest tak, jak powinno być. O, jest, pięknie. I teraz jeszcze lecę sobie zrobić e, tęczowego wilka jednego. I zobaczymy, czy siądzie jeszcze raz. A, jeszcze tutaj mam w ogóle zrobione do zrobienia złotą legendę. O, ta będzie na rozdanie później. I jeszcze jakaś może tęczowa też będzie na rozdanie. Jako to. E, pod koniec. Tęczowa i złota z royalty, myślę. O, jeszcze mogę sfuzować te dwa agony i dodać tego. Pięknie. E, pytanie, czy ile ja mam jeszcze? A, jeszcze mogę zrobić jednego wilka. Tak, miałem sobie jeszcze jednego wilka zrobić, jestem cymbałem. <laughs> Dobra, i teraz, przecież tak to mnie nie starczy. Człowiek, co ty robisz? Dobra, tup. Lecimy. I teraz robimy jeszcze raz, zobaczmy, czy uda się. Ostatni chyba fuse. Raz, dwa, trzy. Równie dobrze mógłbym sfuzować trzy te baty i wyszłoby na to samo. Udało się, nice. Więc jest git. Wspaniale. No, zobaczmy, mniej więcej na oko. Kto by miał więcej? Nie, raczej na oko to chyba ty masz więcej legend. Ale zobaczymy.
Mhm.
Czekaj. E, zróbmy tak. No, wyekwipujmy se wszystkie. Zobaczmy, czy jakieś fajne enchanty wpadły w ogóle na te tęczowe, czy taka bieda? Jakieś royalty może coś? Heh, niestety nie.
Ej, mi, mi, mi dzisiaj z tych wszystkich dropnął chłopie jeden super teamwork. A tak to reszta totalny syf.
<laughs> Nie wiem, czy chociaż jeden super team mi dropnął. Git. Okej, jest max. A więc, e, dobra. Porównujemy wszystkie agony, czy te, co dropnęliśmy. Pytanie tylko, czy wiesz, ile dropnąłeś?
To nie są agony.
Co?
To nie są agony.
Kurde, ciągle mi się to myli, nie? Nie wiem, nie wiem czemu.
Nie wiem, no wszystkie, które po prostu wyciągnęliśmy z tego openingu i dropliśmy i sfuzowaliśmy.
Czyli po prostu wszystkie, jakie masz, dajesz.
No.
Dobra, to zobaczmy. Prawdopodobnie masz więcej, potem jeszcze coś dropiłeś, ale zobaczmy. Zobaczmy mniej więcej, ile więcej, ile masz więcej, bo, bo, bo wiedziałem, ile miałeś wcześniej, więc o ile mnie przebiłeś. Dobra, odpal trady.
Dobra.
Git. Bum, bum.
Mam pokazać teraz wszystkie?
No. Hm. Przeliczymy je później. Kurde, to się tak wkurza, jak raz klikasz, a i tak się to nie kliknie.
Ale to pokazać wszystkie moje? Czy tylko te, które wyciągnąłem z openingu?
No. W sensie, jeżeli wiesz, ile dostałeś z openingu, to możesz dać. Bo ja wiem na przykład, to mogę od... E, klikać. Czego to jest? Kurde, czemu to tak mnie wkurza, jak to się nie odklikuje, ty. jedenaście i... I tyle chyba miałem z openingu. A ty z openingu miałeś tyle?
Ja z openingu miałem dwadzieścia cztery miałem z openingu.
No to ja miałem raz... Sześć, trzy na cztery, no to ja piętnaście. No to ja mniej. No, ale też trzeba dodać, że jednak miałeś trzysta milionów więcej.
Tak.
Tak, nie, no dobra, raz masz większy ofertę, to akurat na niczym nie zależy, więc wygrałeś, to gratulacje.
Dzięki, ja co wygrałem?
Nic.
Mhm.
Szacunek i godność człowieka.
No i to mi pasuje.
No. No i git. A więc dobra, tyle będziemy kończyć. Na dzisiaj giveaway będzie na taką jedną tęczową agonę z teamworkiem oraz...
Na tę legendę nową.
Kuźde! Czemu mi się to tak myli? No i pera, no. Gadałem o agonach i ciągle mi się to nie wiem. Jest y...
Ja mam jeszcze do dodania, jakby któryś z widzów chciał kupić M sześć albo M dwa zwykłą, to mm, niech napisze na Discordzie.
Tak, on tam jest. On, jak ty się nazywasz? Ty jesteś Poseidon, nie?
Tak.
Dobra, to Reapera z teamworkiem oraz złotego Reapera z Royalty. Na to jest giveaway. I nasze hasło w komentarzach yy, nie wiem, coś innego, więc dajmy Reaper Mój wymawianie r jest cudowne. Z, żeby nie Agona e, hasło i po prostu swój nick. I to jest wszystko. Więc ja, będziemy kończyć, tak się prezentuje opening. Um, ja. Jest cudownie, jest fajnie. I, I tyle. I mogę jeszcze pójść zrobić sobie Dark Matery, nie? <laughs> Ale nie, dobra, na razie będziemy kończyć, bo ten odcinek będzie za długi, więc trzymajcie się. Do zobaczenia, no i pa pa. Cześć.
Cześć.